Dobra, cicho.
Mm. Wasabi konkret.
Dzisiaj jemy coś normalnego. Dzisiaj malina ze smalcem. Patrzcie, jak to wygląda. Z pozdrowieniami dla Rafała Gajewskiego. <laughs> I wszędzie dookoła jedzenie. Lody, żelki, burgery. Wszystko, co sobie wy...
Nasz wyjazd już niestety dobiega końca. Jesteśmy teraz na lotnisku i wracamy z powrotem do Leeds. Mamy nadzieję, że przynajmniej będzie słoneczko takie jak tutaj. I chciałem serdecznie razem z Karolą, z moją żoną, podziękować wszystkim za to, że spędziliśmy bardzo mile czas z wami. Z Przemkiem, z jego dziewczyną Sylwią, z Marianem, z Karpiem. Dziękujemy także Konradowi, Konrad wie za co, Bananowi, Reni. Dziękuję wam wszystkim, naprawdę to był super spędzony czas. Jeżeli kogoś y, pominąłem, bardzo przepraszam, bo było naprawdę bardzo dużo osób. I co ja mogę życzyć sobie i wam? Dużo zdrowia, wszystkiego dobrego, dużo pieniędzy i żebyśmy w przyszłym roku zobaczyli się w tym samym miejscu, bogatsi, więksi, zdrowsi i z-, usatysfakcjonowani z tego, co robimy i jak się cieszymy naszą pasją. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie.